Siemano widzowie, witajcie w nowym odcinku i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. A my z, dzisiaj sobie zagramy z normalnym i teraz y, z, zaraz widzimy się w grze.
Już.
Halo?
O, dobra.
Cześć. Przywitaj się.
Cześć.
Przywitaj się.
Hi.
<laughs> Eee, dobra, chodź. Chodź. Chodź do mnie. Dobra, uć, idź, tu.
Idę.
Bo tam ktoś.
Tin, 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 tin. No dawaj.
No i... Ja pier... Dobra, chodź.
No co to za spir...
Zero. Dobra. Jest, chodź. Dałem na ciężki, więc będzie troszkę trudno.
Let's go.
Troszkę trudno będzie.
No ja... Are you normal?
Będzie... Nie normalna, po co normal?
Weź nóż.
Chcesz normal?
Weź nóż!
No mam nóż.
Nie, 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 dobra, czekaj. Dawaj.
Ta. Do łazienki. Do łazienki go zabierz.
Do, do łazienki?
Już, za, już zanoszę go. A! Dobra.
Szybko, bo przyjaciel przyjechał.
Jest git. Jaki przyjaciel. O!
Ej, ty dodali update. Można ten...
Co można?
Yy, zrobić kąt. Patrz.
A, no? Można obracać!
No i teraz możemy... Dobra, dobra, ale to później, później, później.
<laughs> Wiesz co?
Dobra, robimy, robimy ten. Dawaj. Pamiętaj. Bierz szafę.
A! Biorę. I wezmę lodówkę.
Ogarniaj.
Czekaj. A, tą szafę! Dobra, proszę.
Tu! Tutaj!
Co tutaj? Dobra, dobra.
Dobra. Już?
Dobra, git.
Już.
Git, otworzyłem szafę w garażu.
Dobra, trzy, dwa.
Dawaj, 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 dawaj. Pyk, zamykam, dobra. No jesa. Dostał szafką.
Let's go. Weź tą szafkę mi stąd.
Nie. Nie. No i Lipton.
Nie. Lipton.
Nie mogę. Z o! <laughs> Nie.
Ale nie robimy teraz remontu.
A, no właśnie. Dobra, to otwieram...
Co ty myślałeś, że dzisiaj... Zaraz.
Otwieram wszystko.
Dawaj, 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 dawaj. Doniczką go walnę.
No to walnij go doniczką.
No ale ty go bierzesz na górę. Na górę. Albo do garażu.
To do garażu.
Na górze są otwarte szafy.
Dobra, dawaj. Pyk, pyk, do góry, do góry i w lewo.
Zamykaj go.
Zamyka? Czy? Chyba zamknąłem go.
Zamknąłeś?
Dobra, to go przynajmniej przykryję.
No i git.
W razie czegoś.
Ty, czemu on taki szybki? Czemu on taki szybki?
Jaki szybki!
Energetyka się napił. Energola się napił.
I to prawda.
Dobra, jak myślisz, ile ciał...
Wychodź. No.
I jak myślisz, ile ciał schowamy? Mów do mikrofonu.
Dwadzieścia.
Mów do mikro... Mów do mikrofonu. Jak myślisz, ile, ile, ile ciał schowamy?
Dwadzieścia. Dwadzieścia. Dwadzieścia.
Dobra. Dwadzieścia. Zobaczymy ile.
A może pięć max? <laughs>
<laughs> Nie.
To jest możliwe.
Za mało.
Ty.
Za mało.
Da się obracać łóżko?
<gasps> Nie teraz.
Uuu, czekaj. Chcę coś sprawdzić. Co jest? Co jest? Co jest?
Dawaj.
Co tu się dzieje?
Otwórz. Gdzie teraz mam otworzyć? No zostaw te łóżko!
Garaż! Teraz garaż!
Dobra, garaż. Leć.
Let... No nie! Przyjaciel.
<laughs>
Na, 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 na. O, o! Jest problem!
Przyjaciel, cześć przyjaciel.
Jest problem! Jest problem! Nie zamk... O! Zamknąłem chyba. Chyba. Zasunę go szafką.
Nie, nie widać cię.
Na P! O! Zbugował się. No i...
Nie, no tak się nie da.
Dobra. Lo teraz lodówa będzie.
Powiedziałem ci, później, później będzie y, remont.
Remoncik, tak. Ale teraz rzucę w niego krzesłem.
Zrobimy.
<laughs>
Dobra. Śmietnikiem.
I teraz...
Nie, wiem. Mydłem. Żeby się umył.
Mydłem, myślisz?
Tak. Masz mydło.
O, gdzie?
Tu, tu jest mydło.
No. Nie!
Aaa!
No zamrażara!
Pomocy!
Szybko!
Zamrażara!
I to bo on tu idzie.
Pomocy! Dobra, jest git, jest git, jest git, jest git.
Lipa!
Uff, jest git w końcu.
Zamyka.
Dobra, tu garaż już odpada, garaż już odpada.
Musimy na górze znaleźć miejsce.
No bo tu sofa ani lodówka to nie. No tak.
E, pod ten, ten, ten. E, do wanny.
Do wanny, no. Jeszcze trzech się zmieści. Hmm. Trzeba w- też wymyślać tą kryjów.
Dwóch, nie trzech.
Jak dwóch? Myśl...
Jeszcze tutaj w szafie, ale to, to, to trzeba już szybko.
No tak. Ja, ja tu wymyślam kolejną miejscówę.
Dobra, dawaj. Dawaj. Dawaj, bo jest mordeczka.
Mordeczka? Idę po mordeczkę. Gdzie teraz?
Trzy.
E, wanna.
Dwa.
O matko. A! Dobra.
Szybko!
Dobrze, że on tu ostatni przychodzi. Git? Git.
Trochę sac.
<laughs> Troszkę.
Dwóch chłopów pod wanną. <laughs>
Troszkę, bardzo troszkę. O, już sześć ciał, no to zaraz dobijemy połówkę. Ty. Gdzie mi klapa znikła?
Lodówką go zablokujemy. Lodówką. Do lodówki ich wsadzimy.
Myślisz?
Tu. No tutaj.
Ej, da się.
Myślisz, że wejdą?
Nie no nie. Szaf...
Wejdą?
Nie, nie wejdą. Ja mam autorską, chodź, chodź do mnie, bo ja zrobiłem autorską. W tym pokoju. Tutaj, o.
A, dobra.
I y, ten? Ktoś...
Kuwetą!
Ktoś tu... Chodź tu. Ja to zakryję.
Kurde.
Nie, za łóżko, za łóżko!
Czekaj tu.
Za łóżko, tak! Tam!
No dawaj! Nie no, zobaczcie go!
Niemożliwe. To dawaj wszystko, dawaj wszystko, co możesz!
Zobaczcie go!
Kur...
Nie, przyszedł.
Nie!
Zobaczył. Mówiłem, że zobaczy.
No bo mówiłem, żeby wziąć na przykład taką szafkę jeszcze. O, mnie nie widział. Dobra.
Robimy remont.
Robimy remont. Ej, przecież to na ciężki jest.
A ty faktycznie. To musimy szybko go zabić i szybko go zostawić, żeby dać na normalny.
Aha.
Bum. Nie chowaj go!
Ej, ja, a ja ci...
Jak nie macha.
Ej, dobra. Chodźmy w poczekalnię teraz.
No.
I lecimy jeszcze raz, ale ma, mam taką fajną kampę. I to bardzo fajną.
Dobra.
Co, normalny? Czy łatwy?
Łatwy.
Dobra, to... Nie, ja na... Czekaj, bo ja zrobiłem pojedyncze.
Jakie pojedyncze? Przecież ze mną grasz.
Dobra, git.
Jestem. Hehehe.
Hehe. Dobra.
Czekaj. Dobra. Ubij go. Co ty... Co ty robisz?
Nie zobaczy! Ty wiesz, że on tego nie zobaczy.
Zobaczy. Dobra. Nie wiem, co on robi. Ale ja wyno... Ale ja wy... Czekaj. E. Jest. Pierwsze.
Przeszedł?
Zauważy. Co?
No. <laughs>
Ale jak?
No nie wiem, tak po prostu.
Ale... Ale i tak potem musisz go schować przecież.
No wiem. Albo w dwójkę tak będziemy trzymać.
Ale teraz... Ja, ale teraz jak dodali te przewracanie, to możemy cały dom wynieść.
Tak! Ogólnie cały. Nawet lodówkę. Nie, lodówkę dało się wcześniej. On wyszedł?
Nie wiem.
Chyba wyszedł, wyszedł. No. <laughs>
Wyszedł.
To ja go za kanapę chowam.
Weź ogarnij, weź ogarnij ten stół.
Czekaj, bo ja za kanapę go chowam.
Ogarnij stół, a ja wezmę lodów, lodówkę.
Mhm.
No ja lodówką chcę. Pół.
Dobra, zajmuję się stołem. A ty go schowaj! Schowaj go! Do góry. Do szafy.
Nie, po co? Można tutaj. O, patrz jak schowany.
Dobra, stół. Ej, jak mi łatwo to poszło. Wcześniej to nie mogłem. Ale teraz... Ej, zróbmy tu jadalnię. <laughs>
Dobra.
Bierzemy ten krzesło, stawiamy obok stołu. Stół jadalniany.
Czekaj.
Bo jak wolno obracać, to wolno wszystko.
Ej. Dzień dobry, szafę zamawiałeś?
Eee, nie. A, dobra. A ty szafę wyniosłeś. Wyniosłeś.
<laughs>
To może zaraz kanapę wyniesiemy. Ja aż górą się za...
Z kanapą będzie trudno.
A gdzie ty w ogóle go schowałeś?
W zamrażarce.
A na zewnątrz. Ja się teraz zajmę takim małym łóżkiem.
Łóżko!
Będzie prosto.
Kurde.
Ja walę.
Stół. B, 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 B. Pół. Dostał stołem rikoszeta. Kurde. Szafkę trzeba. Dobra, postawimy ci tutaj szafkę.
No nie no.
Kurde!
Eh, jest! Wyszłem z łóżkiem. W końcu.
Poszedł se.
Nie wiem. Nie, jest. U, idzie do góry prawie. Nie, poszedł do garażu. Ja muszę teraz to zrobić tak.
Chowaj się tam.
Czekaj, bo Nubek się nie chce schować. Chowta się!
No to zrób tak jak ja. Przez ścianę. Po prostu.
Nawet go nie zauważył.
No bo on wychodził. To chyba już nie powinien widzieć, nie?
Nie wiem, może. No czemu ja biorę ciągle tą szafę?
Ej, on dostał łóżkiem!
O.
On dostał łóżkiem!
<laughs>
Dobra, do wanny go daję. Bo do wanny nie pójdzie. Wanny nie przeniesiemy.
Niestety.
Ja, ale... To wtedy z szafy przeniesiemy. Nie no.
Kolejną szafę niosę.
Dobra. O, kwiatka ci tam dałem. Ja tam całą górę wynoszę. I co robi krzesło u góry?
Nie wiem. I, i, i. Jest. Udało się.
Udało się? Znajomy!
Kolejny grób.
Wyjąć mi... Wy, wyjdź stąd. Bo ja tu... Ha! Ja tu... Mm, dostałeś.
Czemu ty mi to wszystko wyrzucasz?
Ja ci wyrzucam? No bo z góry wszystko wyrzucam.
Cicho bądź.
<laughs> Ale...
Czemu to za szafka zamknąć się nie chce? O nie, no i znowu problem. Problem! Problem techniczny!
Czemu? To daj go!
Ej, mam problem!
Daj go! Daj go mi!
Mój problem! Czekaj, ty... Ale on ci w ogóle nie...
A tam kolejny!
Nie, tu jest!
Nie!
No... Lipa.
Dobra.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz. A co teraz? Robimy znów przeprowadzkę?
Dokładnie tak. Ale na, najpierw wszystko z dołu bierzemy.
Mm. Dobra. Jak trzeba, to trzeba. Biorę stół. Biorę stół. Szach. Szach. Biorę stół.
No. Laga mam. O, jest.
Nie. Dobra, stół wyniesiony. Zamrażara zaraz też.
Kurde, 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 kurde. Y. Y. Zapakuj go!
Chowałeś?
Lipa. A jednak nie, dobra. Nie bierz szafy z garażu.
Tak, nie, nie wezmę, na pewno.
Czemu ty latasz?
Nie wiem. Ej, zawiesiłem się. Ej, zawiesiłem się! <laughs> Zawiesiłem się! Zawiesiłem się! Chodź do mojej lodówki.
<laughs> Dobra.
Zamykamy się. No nie! Co jest? Gdzie ja jestem? Ja latam.
Jak to latasz?
Nie wiem, po prostu latam. Biorę plazmę.
Lodówką w ciebie rzucę. Bum. No nie. Bum. No.
Bum z plazmy!
Ej. <laughs>
Przyszedłem i walnąłem mu z plazmy.
Dokładnie.
Dokładnie tak. Ojć.
Chowaj się!
No.
Dobra. Pod prysznic z nim!
Chyba do wanny.
Jedno i to samo. Nie bierze, ej, nie bierzemy szafek, żeby ten... Żeby go schować.
Okej.
Albo po prostu ty go chowaj. Ja go nie będę chować. Zrzucam ci z góry rzeczy.
Dobra. Robimy ten, technikę. Ty mnie zrzucasz z góry, ja rzucam na dwór.
Dokładnie tak.
Jestem stołem. Proszę stół! Dobra, dzięki.
Leci.
Z lodówki. Walnę mu z lodówki. <laughs> Ale mu walnąłem prosto w łeb. Dałem do góry, do góry lodówkę. E, nie, e, ten, rzuciłem ją do góry. A później e, ten. E, on się zrespił i dostał w łeb.
Aha. Zabunkruję cię tam. Mhm.
Dobra. Co ty robisz tu?
Ja mam problem z łóżkiem. Rzucam ci teraz z toileta. Ziecy. Masz. Cze- czemu ty jesteś na górze?
No bo jestem. Pojawiłem się, magia.
Magic!
Magic montaż. Montaż.
Patrz. Mam tu taki... Mam tu taki... Fa- mam różdżkę.
Masz różdżkę? Chyba wiem, o jaką różdżkę chodzi.
Mam różdżkę.
Ej, jest fajnie. Mega fajnie, nie? Prawie cały dom wynieśliśmy.
Walnę go tą różdżką.
Hmm. Ej, jest problem. Zamknąłem nas.
Jak zamknąłeś?
<laughs> Zamknąłem nas.
Po pierwsze, nie nas, ja, bo ja jestem na dworze.
Aha.
A.
<laughs> Teraz już nas.
O! <laughs> Coś ty zrobił z tym łóżkiem?
No przy...
Tu jest jeszcze na górze drugie łóżko.
Dobra.
Wow.
Ale drugiego łóżka chyba się nie da, nie?
Oh my god. Da się, chyba.
No bo ona jest za wielkie, ona do drzwi nie wejdzie.
A to jak tamte weszło?
No bo tamto jest mniejsze.
Nie. Chociaż czekaj.
No zobacz, a nie, we...
Nie, no to jest to samo.
A nie wejdzie. Chyba. Chyba wejdzie. Tylko żeby on tu nie wchodził. I ty też.
Damy radę, damy radę, no i damy radę.
Czemu ja?
Zobacz to. O matko.
Panie. Budowa. Budowa.
Budowa.
Au. Głowa w betoniarce. Bu.
Jest! Drugie łóżko?
Mówiłem.
Ej, to... Tak, drugie łóżko. To tak, salon, jeszcze kanapa. I kwiaty. I jeden kwiat.
Kanapa.
Kanapa i kwiat.
Kanapa. Popy kanapa to jest final boss.
<laughs> Final boss. Zdecydowanie. No zobacz. Nie no, damy radę. Ty. Nie da się jej obrócić nawet. Nie, do kanapy nie damy rady, bo się jej nie da obrócić.
Zrobię to radę.
Opona i śmietnik. I to tyle będzie. Dałoby się jeszcze szafy, ale i wtedy by wcale nie mogliśmy chować nikogo.
Chociaż jakby tak. Da się przecież przesuwać, co ty gadasz? To jest. What the?
Co tu się odwaliło?
Nie wiem. Czy on znowu latał?
Teraz, to teraz idziemy do poczekalni i się... I kończymy. To trzy, cztery. Pa, pa.
Goodbye.
Goodbye!